No działo się dzisiaj u ciebie.
Cześć.
Prowadzenie w rajdzie, później atak na znak, kapeć.
Nie, no ten atak na znak to niewiele tam i tak wygraliśmy odcinek, no. Dzisiaj wygraliśmy 5 z 6 odcinków, które były, więc to jest bardzo budujące, no bo mieliśmy bardzo dobre tempo, natomiast no, zapraszam, żeby wszyscy obejrzeli, opublikujemy na Facebooku, moim fanpage'u film z przygody, która nam się stała, nie wiem, co się stało. Samochód w tym samym miejscu na 5 plus lewym zakręcie, czyli bardzo szybkim, na piątym biegu, nie wiem, przy 150-60 na godzinę, po prostu nie oderwał się od drogi, ryba lewo, prawo, lewo, prawo, obróciliśmy się i się kręciliśmy po prostu w środku drogi, że nie wydachowaliśmy, nie uderzyliśmy, że to jest cud. No i tam złapaliśmy kapcia. Niestety myśleliśmy, że to są dwa kapcie, ja się zatrzymałem jeszcze, wyszedłem i straciliśmy 2 minuty. Nie wiem, jak jest teraz, nawet chyba jesteśmy na... Trochę jestem rozgoryczony tym wszystkim, no bo to naprawdę nie była...
No strata spora się zrobiła.
Chyba tak, no ale mamy chyba do trzeciego miejsca 5 sekund, więc to też nadgoniliśmy na tej pętli bardzo dużo. Natomiast no jestem zły, bo to naprawdę nie była nasza wina, no naprawdę nie była nasza wina, no moja, bo tam Kamil to świetnie dyktował, tak? Wjechaliśmy, po prostu się ten samochód odkleił. Zrobiło się drugi raz to samo, co było na Rzeszowskim. To samo miał niejaki Rendina, który startował w rajdzie Niemiec tym samochodem i też mu po prostu odkleiło tył, który odskoczył. No i to jest właśnie ten mankament tej bardzo dobrej Skody tak naprawdę. Nie wiem, co mamy zrobić. Jadę, nie mam zaufania do samochodu i to jest problem. Teraz tą pętlę, te dwa odcinki po prostu jechałem, nie powiem jak to, <laughs> nie użyję tego słowa, ale wystarczyło to, żeby wygrać te odcinki, także no jutro też jest dzień. Uśmiecham się i zapraszam wszystkich na odcinki i będziemy szli wszystko, żeby nadgonić.
Dzięki.